Cześć, jak się macie? Witam w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed.
Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć.
Teraz lecimy na wieżę, żeby zobaczyć, co się dzieje w okolicy.
Salahadin wyjeżdża mu naprzeciw, by pomścić te barbarzyńskie uczynki.
I będziemy zaczynać, będziemy działać.
Módlmy się, aby wszechwładny i przepotężny Bóg uznał nas godnymi i przyznał nam zwycięstwo.
O, ta wieża nie za dużo. Ale zawsze to coś. Ła.
Pis hırsız!
Piękny skok.
Gebereceksin. Hırsızlık yapmanın cezası ölümdür. Hırsızlık yapmanın cezası ölümdür.
I mamy jakąś misję? Już czy nie mamy? Oj, chyba jeszcze nie.
Puszczaj!
Pis
Zobaczmy. <clears throat> Nie. Tu jest następny. Akurat się wybierzemy. O! Liczba mieszkańców 25 081.
Błagam, ratunku!
Gebereceksin. Hırsızlık yapmanın cezası ölümdür.
Ciekawe, czy to tak będzie działało.
Hırsızlık yapmanın cezası.
Dokąd tak pędzi?
O, szkoda.
Co? Co tu się stało? Na wolności jest morderca.
Nie zmieniła się liczba. Myślałem, że to tak będzie działać. Wiecie, na początku mamy
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
26 tysięcy, a potem zabijemy tam 1000 strażników i drastycznie się liczba zmniejszyła. O, tu jest blisko. Hop.
Kendi boyun eğmek istiyorsun.
Ojej.
Błagam was! Błagam tylko o...
Prosto w strażników wpadłem. Ła.
Kovalayın!
Wyjdź, wyjdź, wyjdź.
Burada! Bu tarafta!
Szybko, szybko, szybko.
Nasıl kaybettik onu?
Dobrze.
Błagam, panie, umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie. Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
No. Teraz skaczemy i nie widzą mnie, bo ciężko popatrzeć do góry. Haha. O, mamy jakiś pościg. Ojej, znowu czasówka.
Hayret! Sanki yer yarıldı, içine girdi.
O, bliziutko. Trzeba to odznaczyć.
Tylko parę monet.
Okej.
Proszę tylko o parę miedziaków.
Gdzie jesteś?
Proszę, nie możecie mnie...
Oj.
Ej, co jest? Dobra, muszę ich zabić.
Kaçman fayda etmez.
Ała, ała.
Kime boyun eğmek istiyorsun? Kaybetmeyin onu!
Ale dostał po pysku.
Beni yenemeyeceksin. Seni gözün kapalı bile yenerim. Beni yenemeyeceksin. Beni yenemeyeceksin. Seni gözün kapalı bile yenerim.
Straże! Zatrzymajcie go, zanim znów kogoś zabije!
Gel buraya. Çekil önümden yoksa ezerim. Kime boyun eğmek istiyorsun? İmkansız. Kime boyun eğmek istiyorsun? Belanı versin.
Ten człowiek jest mordercą! Straże, tutaj!
Benden uzak dur.
No, o, jeszcze ktoś. Może już.
Dobrze cię widzieć, bracie. Rozumiem, że przybyłeś na pogrzeb.
No.
Czy raczej po Roberta. Wytężam wzrok i słuch, lecz nie mam nic do doniesienia. Nic się nie dzieje. Może Tarik widział lub słyszał coś przydatnego. Stoi niedaleko stąd. Idź do niego. Zobacz, co wie.
Gdzie? Gdzie on jest? Biegiem. Z drogi ludziska. Ała.
Ciekawe, dokąd się tak śpieszy.
Kurde, psychol.
Co to? Może ktoś go ściga. Po co on się tak śpieszy?
Gdzie to jest? Ło. Dajesz, dajesz, dajesz. O jest, widzę go już.
Błagam, pani, umieram z głodu.
Gözünüzü dört açın, geri dönecek.
Nie powinni walczyć.
Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Ktoś tu na pewno To nie skończy się dobrze.
Co jest? Zdobywasz wapę na <laughs> Hahaha, udało mi się.
Zapłacisz za to głową!
Tylko szkoda, że nic nie słyszałem.
Co ty robisz? Ruszać się!
Ale misja chyba zaliczona.
Sobie myśli. Stąd nie ma wyjścia. Jest skończony. Męczy się!
No, aj, jej, jej.
Brać go!
Gdzieś ty skoczył. Flaga.
Kovalayın!
Jezu, po flagę sobie skoczę.
Kaçman fayda etmez.
Tu.
Kime boyun eğmek istiyorsun?
O to dejo. Skąd ty jeszcze się wziąłeś?
Nasıl kaybettik onu?
To za dziwny człowiek.
Z drogi, ludzie. Uciekać.
Łapka, łapeczka. O.
Gebereceksin. Hırsızlık yapmanın cezası ölümdür.
Pomocy, niech mi ktoś pomoże.
من المحتمل أنه هرب إلى جزء آخر، أنه هرب إلى جزء آخر من المدينة.
Pomocy, błagam, pomocy!
No. Jedna misja już mi się...
Puść mnie, przecież nic nie zrobiłam!
Hırsızlık yapmanın cezası
Jedna misja zaliczona. Jeszcze tylko pewnie ze dwie. Albo jedna.
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
I będziemy mogli już zaatakować nasz ostatni cel. Ale fajnie. W końcu dopadniemy tego Roberta. Orzełek, wypadł, bo mnie zwalisz. I spadnę. O, pobijcie. Ale pójdę do tamtego. Co jest naprzeciwko. O, flaga.
Odejdź stąd!
Już idę. O! O! No ten no.
Pokój z tobą, mistrzu. Widziałeś w mieście tych nikczemnych templariuszy? Kazano mi zabić tylu, ilu zdołam przed pogrzebem twojej ostatniej ofiary Majadina. Z pewnością na moim miejscu rozprawiłbyś się z nimi w mgnieniu oka. Szukając templariuszy dużo się dowiedziałem i podzielę się z tobą informacjami, kiedy wrócisz.
O. Nie.
Na pewno komuś zrobi krzywdę.
Chyba się śpieszy.
Trochę kiepska misja.
Hırsızlık yapmanın cezası ölümdür.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc?
Czemu to robisz?
Jestem biedna, chora i głodna.
To są ci, ojej.
هل تريد شيء ما؟
Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
Muszę szybko lecieć.
Puść mnie, przecież nic nie zrobiłam. Błagam, panie, umieram z głodu.
Baba! To wszystko przez babę.
Kime boyun eğmek gel
Potrzebuję paru groszy na
Ty
buraya?
jedzenie.
głupia krowo.
تتبع طريق الضلال.
Gel buraya.
Giń. Dobra, muszę tych rozwalić. Mi pomoże w misji.
Geber kafir!
A i to strażnicy ty.
Beni yenemeyeceksin.
A to są twardziele jacyś.
Belki farkında değilsin ama hali hazırda kaybettin.
Ach. No.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie! Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Co się stało temu biedakowi?
Cieszę się.
Kto mógłby zrobić coś takiego?
Jeszcze raz.
Kto widział, co tu się stało?
A ty skąd się tu wziąłeś?
Ciekawe, co tu się stało.
Kto mógłby zrobić coś takiego?
Ale tych templariuszy tu jest.
To zły znak.
Jakby ich tu zabić teraz?
Oj, co się stało?
Jeden leży.
O nie! Co tu się stało?
Gdzie jest drugi? Nie cierpię tych psycholi.
Spójrz tylko, co on robi.
No, flagę chcę zdobyć. Dobrze. Jeszcze dwóch.
Niech on tak szybko na kogoś wpadnie.
Zrobi komuś krzywdę. Co tu się stało?
Dzieliliśmy tę ziemię granicami. Rozlewaliśmy krew tych, których niegdyś nazywaliśmy przyjaciółmi.
Okej, po cichutku.
Wszyscy na tym ucierpieliśmy. Ale teraz mamy szansę.
Tu jest ich. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Gdzie ty jesteś? Widzę, widzę. Kurde!
Ile jeszcze to będzie trwać?
Dobra. Dobra, teraz biegiem, biegiem, biegiem. Pieprzaj.
Nie możecie mi pomóc? Jestem biedna, chora i głodna.
O. Chyba nie mogę dać się wykryć. Mam jeszcze całe 3 minuty, więc spokojnie mogę dolecieć. Uuu. Gdzie ty jesteś?
Co on sobie myśli?
Teraz wiem, dlaczego wstąpiłeś do naszego klanu.
No.
Już sama twa obecność jest darem od Boga. Oto, co dowiedziałem się o ludziach Roberta. Są dobrze wyszkoleni. Niemądrze byłoby walczyć ze wszystkimi naraz. Lepiej zmusić ich do pościgu i uderzać w nich po kolei. Pouczanie mistrza, jak zachować się w walce, to straszny brak szacunku z mojej strony. Wybacz, mistrzu.
Ja wiem sam, jak walczyć. Uciekać. Ale dzięki za radę. Przyda się zawsze.
Nie ma chyba powodów do takiego zachowania.
Moja rodzina choruje. Nie wspomożecie mnie paroma monetami.
Jeszcze pobicie? O Jezus, nie lubię pobicia, one są niby łatwe, ale trudne.
Zbyt długo dzieliliśmy tę ziemię granicami.
Proszę, nie możecie mnie rozumiecie, ja nic nie mam.
Rozlewaliśmy krew tych, których niegdyś nazywaliśmy przyjaciółmi.
Chora i głodna. Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Wszyscy na tym ucierpieliśmy. Ale teraz, teraz mamy szansę odkupić grzechy.
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy?
Szansę, by zacząć na nowo. Pojednajmy się z krzyżowcami. Niech nastanie jedność!
Błagam was, o, błagam, tylko o parę monet.
Musimy być silni. Musimy być odważni i musimy znaleźć odwagę, by stanąć naprzeciw tych, których kiedyś zwaliśmy wrogami i nazwać ich przyjaciółmi.
Tylko parę monet, proszę tylko o parę miedziaków. Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Krzyżowcy przynieśli do Jerozolimy okazję, okazję do zakończenia walk i zakończenia wojny.
Błagam, panie, umieram z głodu, potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Abyśmy stali się jednością, nie wolno nam ich odprawić.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Ojcze już.
Czego chcesz?
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy?
Daj mi spokój.
Idź, idź. Bo ja czasu nie mam.
Moja rodzina choruje, nie wspomożecie mnie paroma monetami?
Czemu on nie idzie?
Czy wyglądam na kupca? Nie, więc odejdź.
Wejdź w ten cień. Tam już leżysz.
A teraz zginiesz! Chyba muszę to On mnie atakuje! Niech ktoś coś zrobi! Ja ci pokażę.
O to jest nie fair, on mi bierze 3 te. Jaki debil. No i nie wiem, czy sobie dam radę. Dobra.
Mówisz o pokoju, ale twoje słowa są puste.
Nie, mówię prawdę. Czemu miałbym kłamać?
Jesteś templariuszem.
To prawda.
A więc jesteś też kłamcą i oszustem. Zupełnie jak twój pan. Gdzie on jest? Co zamierza?
Przysięgam, pragnie tylko pokoju. Jego czyny są dowodem. Chrześcijanin na pogrzebie muzułmanina. Pragniemy położyć temu kres.
Tylko dlatego, że wam tak wygodnie.
Ale nasz cel jest szlachetny. Zjednoczymy ten kraj pod naszym sztandarem.
Zjednoczycie siłą. Chcecie zrobić z nas niewolników.
Tak będzie najlepiej.
Nie, nie będzie. I póki żyję ja i moi bracia, nie uda wam się to.
O nie, co tu się stało? Kto mógłby zrobić coś takiego?
Aż go zagięło.
Na pewno gdzieś się spóźni.
Jeszcze tylko tą flagę i kończymy.
Biegnąc tak szybko, na kogoś wpadnie.
Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
33.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc? Jestem biedna,
Tylko parę
Wejdę.
chora i
monet. Proszę
Nie ma tu
głodna.
tylko o parę miedziaków.
siana? No ten. To się w tych gościach schowam. No.
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Subskrybujcie, komentujcie. Dzięki za uwagę. Cześć.